Słuchajcie, czy wy to chcecie robić na łańcuchach, czy bezpośrednio na dużym haku? Jedna, jedna para wam wystarczy? Okej. Sprawdź sobie długość. Sprawdź sobie długość, czy obydwa są takie same. Sprawdź długość łańcucha, czy są takie same. Bo jak wam zacznie krzywić, to będziemy się tutaj później bawić na ustawianie. Tak? Okej. To co, jedziemy? Gdzie to jest? A, to jest tu! A, okej. Gdzie to idzie? Tylko niech on tam podniesie. Bo tam se przytrzymał. Bo ja nie wiem, czy mam go jeszcze kłaść do, do prawej, czy do, do środka, czy go wypionować. Bo to u ciebie to widzę, ale u niego to nie mam zielonego pojęcia, czy on, wiesz, skrzywi i nie idzie. To pokazujcie, czy chcecie. Okej. Tak jest okej.
No jestem. Tak, tak. No powiem tak, postawiłem dwie, dwa krzesła, mam jeszcze do postawienia trzy. Jest w tym momencie druga, no myślę, że koło trzeciej powinniśmy się stąd zacząć zwijać. Trzecia, trzecia w pół do, trzecia w pół do czwartej, no. No to bo powiem tak, no mamy stoją na razie dwie, nie wiem jak im tam jeszcze pójdą kolejne trzy, więc jak będę kończył, to wtedy będę dzwonił. Może to być trzecia, może być czwarta, może być piąta, ale jak się umówimy, że przyjadę, to przyjadę. A ile, ile ten wibrobłąd waży? Czy to wbijacie piątką, czy dziesiątką? Czy, czy wbijacie, jaki, jaki duży jest ten wibrobłąd? Okej. A on ma tłumik, ma ten kompensator? Okej. Dobra, tam miejsce, żeby się rozłożyć macie? Okej. No to powiem tak, no dwie, dwie stoją, za, za, zaczęli tak, jakoś tutaj bazę, więc jak złapią jeszcze trzy, myślę, że jest druga, która godzina? Druga? Jeszcze nie ma drugiej. Nie, jest druga, druga dziesięć, okej. Okej. Zróbmy tak, no za, za czterdzieści minut się dzwonimy i zobaczymy, na jakim jesteśmy etapie, tak? Będziemy wtedy wiedzieć, czy mają jeszcze jedną ścianę, co, jak, jak, to, jak to widzą. No ale myślę, że koło trzeciej to powinien wyjeżdżać, no. Dobra, próbujemy, no, w kontakcie. A gdzie to są ostatnie elementy, czy jeszcze będziecie chcieli coś podawać?
Nie, wszystko jest.
Tyle, nie? A co to za niespodzianka z tym jednym słupem wyżej?
No, taką nam zrobili. <laughs> Nie wiem.
No, ale tak celowo, czy tak niechcący?
Nie, nie, to tak chyba wyszło.
Jakiś fuck up się zrobił?
Za mało zapłacił.
Aha, okej. Dostawkę ma po dopłacie.
Tak.
<laughs>